Dostałem dzisiaj dwie przesyłki. Dwie przesyłki. To jest pierwsza z nich. Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak i dziś poznamy prawdziwe znaczenie stwierdzenia dwie wieże. W moim przypadku obie wieże dotyczą tego samego wydarzenia. Ta jednak nie będzie przedmiotem tego materiału. To! Natomiast druga! Teraz, żeby to tak zmyślnie załatwić, żebyście nie patrzyli na mój adres. Podnosimy, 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 podnosimy. Jest napięcie. Co może znajdować się w środku? Patrzymy, patrzymy, patrzymy i co w środku widzimy? Widzimy karteczkę, która idzie out. I woreczki, tak jest. Woreczki z powietrzem. To jest główna zawartość tego zestawu. Wasze zdrowie.
Morze Studów. O Boże, jak to kocham. Jakie lubisz morza Studów. To kurwa wynocha.